Cześć, ja jestem Liper, a to jest e, pierwszy film z serii Starcraft dwa. Na dole, jak widzicie, mamy, mamy czerwonego Jomama grającego z Zergami, a na górze mamy niebieskiego Terrana grającego e, przez Lipera, czyli przez, przeze mnie. Muszę was ostrzec, że to jest wyjątkowo nieprofesjonalny yy, komentarz. Robię to po raz pierwszy yy, i również nieprofesjonalna gra. Yy, co chciałem tu wam pokazać? Jest to gra, którą P V P zacząłem się bawić dokładnie pięć dni temu. Czytałem trochę, trochę taktyk, trochę oglądałem, ale w praktyce wychodzi to jednak jeszcze ciągle bardzo, bardzo słabo. Jeżeli chodzi i o mikro, i o makro, to naprawdę yy, no jeszcze dużo do, przede mną do pracy, ale mam, wydaje mi się, że naprawdę trochę czasu z tą grą jeszcze spędzę. Yy, nie sądziłem, że tak będzie grając kampanię, gdyż ona nie, nie wciągnęła mnie praktycznie w ogóle. To jest zupełnie nie mój klimat. Statki kosmiczne, kosmos, latanie w kosmosie to jednak nie to, co lubię najbardziej. Yy, ale grając P V P to jednak zdecydowanie przypomniał mi się klimat Red Alerta. Yy, świetna, szukałem czegoś takiego, takiej właśnie strategii i chyba znalazłem. Dobrze, zajmowałem się tymi całymi godzinami i mogłem w to grać, pomimo tego, że przegrywałem mecz za meczem, yy, to jednak nie poddawałem się i próbowałem, próbowałem dalej. Jak widzicie, tutaj przeciwko Zergom zawsze barak zablokowuję tą rampę, bronię się przed szybkim atakiem ze strony Zerga. To mi daje pewną, pewne zabezpieczenie tutaj. Cały czas produkuję S C V-ki, tutaj zaraz tak już produkuję Marines, a u naszego Zerga co? No na razie dronki, bardzo ich mało w porównaniu ze mną. No ma ich trochę mniej. Zobaczymy, jak to wygląda. Mamy czternaście E R K, S C V chyba w, angiel-, w angielskiej wersji, a tych dronki chyba to się nazywa. W angielskiej wersji robotnice w polskiej.
piętnaście do dziesięciu, także tutaj mam przewagę, szybciej wydobywam surowce, co chyba nie jest najlepsze dla Zerga, gdyż z tego co wiem powinien szybko y, dążyć do drugiej ekspansji. Y, potrzebuje chyba najwięcej minerałów ze wszystkich y, trzech y, ras. Nie wiem, tak słyszałem, tak gdzieś czytałem. Y, spodobała mi się ta gra, więc y, jakiś czas temu ją kupiłem, właśnie oglądając y, walki innych graczy. Dlaczego wrzucam ten film, skoro on nie jest jakimś pokazem umiejętności? Jeden z moich subskrybentów powiedział mi, że czemu nie wrzucasz czego, czegoś ze StarCrafta, skoro i tak w to gram. Mówi, że ktoś na pewno się znajdzie, kto chciałby obejrzeć właśnie grę, grę jakiegoś początkującego gracza, który no nie zna się na tym jeszcze tak bardzo, jak można mnóstwo znaleźć innych, innych filmów zawodowych, można powiedzieć, graczy, których czasami nawet nie wiadomo, o co chodzi, którzy tak szybko klikają, tak szybko się akcja dzieje, że nie wiadomo, o co chodzi, zwłaszcza dla... Na przykład oglądałem mecze ze StarCrafta, nawet kiedy jeszcze nigdy w to nie grałem, mnie zaciekawiły i szczerze mówiąc wtedy nie widziałem, nie odróżniałem jeszcze budynków, co jest czym, jednostek i tak dalej, ale były one ciekawe, zwłaszcza z jakimś ciekawym komentarzem, czego ciekawego komentarza u mnie niestety nie zaświadczycie, przynajmniej na razie, gdyż mylą mi się jeszcze jednostki, taktyki, o taktykach to już nawet nie wspomnę. Jak widzicie, tutaj makro zdecydowanie u mnie yy, boleje, mikro, to zresztą pewnie zobaczycie, że także yy, wybudowałem tutaj już yy, to ulepszenie, które pozwala mi przy, przywoływać muły i, i skanowanie rywala. No i mamy królową tutaj w roju zergów, chyba przybyło trochę dronek, jest ich trzynaście do szesnastu, więc jakby mnie trochę pomału gonił. Chyba oboje dosyć wolno je stawiamy. Co my tutaj mamy? Yy, mamy reaktor yy, przy fabryce, więc prawdopodobnie zaraz przylecę tą fabryką w jego w miejsce fabryki, aby od razu mógł wyprodukować dwa yy, medivaki, czyli yy, promy medyczne, chyba tak to się nazywa. Tak jest, zamieniają się już miejscami yy, i będę produkował zaraz yy, medivaki i pewnie sporą liczbę yy, żołnierzy, czyli Marines. Na razie mamy tutaj dwa baraki, z tym, że tutaj dopiero reaktor powstał, dopiero i znaczy, będą, o, dopiero teraz są produkowane jednostki. Mamy tutaj na razie ich czterech i czterech w bunkrze, więc jesteśmy stosunkowo zabezpieczeni o, przed atakiem właśnie tych małych zerglingów, które bardzo szybko się przemieszczają, otaczają swoich rywali. Są dosyć skuteczne przeciwko Marines, zwłaszcza kiedy je otoczą, no to robi się naprawdę gorąco.
Y, jak ta sytuacja wygląda, jeżeli chodzi y, o, aha, o jednostki. Mamy, y, mamy dziesięć Marines, tam mamy mm, dwadzieścia dwa Zerglingi, więc prawdopodobnie Zerglingi tutaj pokonałyby y, tych dziesięciu Marines, zwłaszcza z moim makrem. No niestety nie umiem za bardzo się y, jeszcze posługiwać tutaj tymi wszystkimi y, rzeczami, y, sterowaniem właśnie, dzieleniem jednostek na jakieś pododdziały, zajście z innej strony i tak dalej, i tak dalej. To dla mnie na razie jest trudne, ale dużo czytam, dużo oglądam. No jak widzicie, wyjechał pierwszy medivac, drugiego dopiero teraz buduję, pewnie nie miałem jeszcze wystarczającej ilości wespanu, ale jak widzicie, pierwszy prom już leci, tak więc nie czekałem na drugiego. Zwykle robię tak, że y, stawiam drugiego y, medivaka i czekam, czekam, aż ten drugi powstanie i załaduje się moimi Marines. Y, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Y, czy jest na to gotowy Zerg? No ma tutaj chmarę y, tych małych zerglingów, więc y, myślę, że może dać sobie radę y, z tymi Marines, chyba że one gdzieś tutaj właśnie w jakimś rogu by się zaczepiły, nie dałoby się ich obejść. Y, nie wiem, na razie nie są zrzucani z tego, co widzę. O, teraz pewnie będą. A, ominą tą chmarę. A, już są zrzucani. Y, nie widzi ich chyba Zerg. O, teraz ich zauważył. Więc zerglingi, o, bardzo szybko. O, weszły dookoła yy, Marines i pewnie za szybko się z nimi rozprawią. Jeżeli chodzi o, o straty, no to osiem do ośmiu. No, to jest strata jednak yy, Terrana, gdyż yy, zerglingi, jak zaraz yy, zobaczycie, yy, kosztują, yy, kosztują mniej yy, niż, yy, niż yy, Marines. Można ich produkować więcej yy, przy takim samym koszcie, yy, więc Terran tutaj popełnił mały błąd, można powiedzieć, ale tutaj zerglingi też wpadły dosyć w pułapkę w sumie. Zablokowany, zablokowany został ym, Zerg i nie, nie były w stanie nic zrobić, przynajmniej w takiej ilości, ale tutaj właśnie te kokony tępiciela, one są straszne, wybuchają y, takim kwasem, który bardzo szybko niszczy budynki. Ta prawdopodobnie nic za dużo z tych budynków tutaj nie pozostanie. Jeżeli one tutaj zechcą wparować, no to yy, pewnie bardzo duże zniszczenia tutaj dokonają. I jeszcze gdyby doszły te zerglingi, które tutaj gdzieś tam, o, i mamy, właśnie nadciągają, oczywiście. O, bardzo szybko, bardzo szybko pozbyły się tutaj tych Marines i, i tego bunkra i razem z magazynem yy, tutaj powstał pierwszy czołg, tutaj chcę. To jest świetna broń właśnie na te stwory, które właśnie tutaj mnie atakowały. Yy, ostrzał z czołgu w trybie oblężniczym yy, bardzo szybko rozwala yy, yy, te... A, mamy kolejny zrzut na, na bazę wroga. Tutaj sześciu Marines jeszcze walczy yy, z kręgowijem i zacznie tutaj rzeź tych wszystkich yy, budynków i jednostek Zerga. Prawdopodobnie nie ma czym już się bronić. Nie wiem, gdzie jest ta chmara zerglingów, yy, która tutaj wcześniej była. No, Terran nie czeka na nie, nie szuka ich, pragnie jak najszybciej zniszczyć bazę. O, i powstały karakany, nie zostały wcześniej zniszczone. I, i nie wiem, tu może Terran trochę się zagapił, pracuje w swojej bazie. O, właśnie, widzicie, buduje, więc no, nie jestem jeszcze jakimś tutaj yy, świetnym yy, graczem, <laughs> więc nie ogarniam jeszcze zbyt dużo tego, co się dzieje yy, na ekranie. Tu jest kolejny medivac, więc albo będzie kolejny zrzut, albo po prostu bezpośredni yy, atak na bazę. No nie wiem, tutaj właśnie karakany zmierz-, yy, zmierzają w kierunku mojej bazy, więc nie wiem, czy to jakiś yy, będzie atak, czy też yy, nie. Tych zerglingów chyba tutaj nie ma, bo ich nigdzie nie widzę. A to dziwne, bo chyba nie zabiłem ich wszystkich. No, na razie będziemy się nie przejmować, co mamy czołg, więc na razie nam tutaj nic nie grozi, zwłaszcza z taką armią, jaką y, teraz y, ma Zerg. No, no nie ma tych y, zerglingów. Może tutaj pewnie zaatakowałem, nie zauważyłem tego y, nawet podczas tego, jak komentuję. I nasz... I wybudowaliśmy ekspansję, będziemy zaraz ją y, prowadzić. O, i tutaj karakany niestety zabłądziły troszkę i prosto po ten czołg, który tutaj wszystkie, wszystkie zabił. Straszne, straszne obrażenia zadaje czołg. E, zadaje obrażenia trzydzieści pięć, koło pancerzonych pięćdziesiąt. Naprawdę to jest potężna jednostka, zwłaszcza w trybie oblężniczym. E, bardzo ciężko się przebić, zwłaszcza ze słabą armią, albo też z armią e, bio, czyli na przykład samych marines, samych zerglingów. E, no, trudno naprawdę się przebić przez taką ścianę. Kolejny oddział Marines już jest gotowy tutaj do ataku. Dosyć jest na obronie ich, mimo tego, że nie ma nikogo w bunkrze, więc no pewnie jakiś lepszy gracz wykorzystałby to, ale o, jest zrzut. Kolejna królowa padnie. Yy, I myślę, że tutaj już za dużo nie pozostanie Zergowi do pracy. Będzie jakiś G G, to też będzie próbował jeszcze walczyć. Jeszcze Karakan wyszedł, ale tutaj Marines bardzo szybko sobie z nim poradzili i wybijają kolejne dronki. Bardzo dużo straty już, jeżeli chodzi o Zerga. pięćdziesiąt cztery utracone jednostki, tylko dwadzieścia jeden ze strony Terrana. Rzeczywiście trzy tysiące już stracił w surowcach Zerg, więc jest to znacznie dwa tysiące więcej niż od Terrana, który cały czas pewnie produkuje kolejne jednostki, tak jest, że są już gotowe. Tutaj nawet nie wiem, czy nie... O, nawet nie rozpoczął ekspansji. A to jeszcze Zerglingi yy, zaczęły walczyć z naszymi Marines. Czy dadzą sobie radę? Chyba nie. A jednak sobie dały radę. Tutaj ten port chciał je pewnie podleczyć, ale nie zdążył.
Mamy trzy zerglingi, nie wiem co one tutaj, czy będą próbować mnie atakować, no w trójkę na pewno nie dadzą radę. Tu mamy dwa czołgi, kolejne, kolejne mnóstwo kolejnych Marines, kolejny czołg, yy, więc to już będzie prawdopodobnie G G, o ile nie zdąży odbudować się szybko jakoś yy, nasz Zerg. Nie ma jeszcze nigdzie ekspansji, co jest dużym błędem. Yy, no, gdyż Zerg, z tego co wiem, chyba najszybciej potrzebuje właśnie drugiej bazy, większej ilości surowców. No ja albo zapomniałem o tym, pewnie zapomniałem, czasami tak mam, że jeszcze wsyłam to kurczę, a, e, nie, nie stworzę nowych S C V-ek, nie przyzwę tych, które tutaj nie pracują. E, no to jest oczywiście duży, duży błąd. Jeśli chodzi o jednostki, co tutaj ma, e, nasz Zerg? Ma trzy zerglingi, ma trzy larwy, e, więc gdybyśmy teraz tutaj zaatakowali nawet połowę tej armii, więc, e, tutaj nic nie zostałoby, ale ja tutaj sumiennie cały czas zrzucam, e, kolejne oddziały Marines, które coraz większe straty tutaj przynoszą. Jak to wygląda ze stratą? pięćdziesiąt osiem do dwudziestu dziewięciu, więc tu zaraz na pewno kolejne dołączą do swoich... O, i trzy zerglingi, które wcześniej zostały przyzwane. No, tutaj nieumiejętnie trochę. Ja otoczyłem je. Pewnie chciałem je jakoś szybciej, żeby strzelali, ale to mi za bardzo nie wyszło i dopiero tak zaczęły tańczyć według dookoła tych zerglingów. No i zaraz, y, baza na pewno, zamiast strzelać w bazę, zajmuję się tym, y, pełzaczem zarodnikowym. Y, myślę, że mogę, mogę go już zostawić i zniszczyć tą bazę, ale chyba wolę być bezpieczniejszy, żeby tu żadna jednostka mnie nie obeszła i dopiero później zająć się bazą. Czasami tak mam, pewnie to jest błąd. O, i zająłem się bazą, aby ją szybko zniszczyć. O, sam do nas podszedł, bardzo szybko, y, padł. Tutaj szykuję jeszcze jakiś kolejny zrzut? Nie, chyba już tutaj nic nie robię, wiem, że to będzie prawdopodobnie koniec. Chociaż miałem taką sytuację, że, y, Zerg, y, jedną bazę bardzo łatwo mi oddał, po czym, y, w drugiej, y, szykował. O, jest G G ze strony, y, naszego przeciwnika. Y, oddał mi jedną bazę, trochę się z nią męczyłem, co prawda, a w drugiej się odbudował i, y, i mnie jeszcze na końcu pokonał. No, pokonanie mnie to nie jest żaden <laughs> wyczyn, ale to naprawdę sądziłem, że już wygrałem i jakoś się nie, nie skupiałem szczególnie, co jest na pewno błędem, e, gdyż, e, no, nigdy nie wiadomo, co przeciwnik szykuje. E, nie zawsze widzimy całą mapę, zawsze coś może nam się uchować, czegoś nie zauważyć, jakiś błąd popełnimy, e, i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że Wam się spodobało ta wyjątkowo, e, słaba, e, gra dwóch słabych graczy z Ligi Brązowej, e, którzy nie mają jeszcze zbyt wiele wygranych na swoim koncie. E, Właśnie ta osoba, jedna osoba prosiła mnie o to, żebym wrzucił jakieś filmy ze StarCrafta właśnie dla takich osób, które dopiero zaczynają, które też chcą dopiero zobaczyć, jak to są, jak wyglądają początki. Yy, stwierdził, że będą na to chętni, żeby to obejrzeć, więc wrzucam to. Jeżeli ten film się przyjmie, to wrzucę też kolejne części, bo naprawdę ta gra mnie wciągnęła i wiem, że będę jeszcze na pewno w nią grał. Więc jeśli tylko ten film yy, zyska jakąś popularność, polubicie go, no to na pewno coś jeszcze z tego nagram i wrzucę. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli chcecie oglądać dalej, no to zapraszam do subskrypcji, do łapek w górę i do komentarzy. To na pewno zmotywuje mnie do dalszej pracy. Dziękuję i do usłyszenia.